Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 drobiazgów chciałbym jakby troszeczkę wrócić do tematu. Niedawno rozmawialiśmy o wizycie u szewca, a postanowiłem Państwu pokazać taki większy zbiór reklam i pudełek od pasty do butów, ponieważ jest zima, trzeba buty częściej czyścić, a jest to naprawdę też bardzo ciekawa gałąź zbieractwa. Proszę zobaczyć, jest tutaj pasta do podłóg, ale jednocześnie też ta sama pasta służyła do czyszczenia butów i ta firma Dobrolin z tym zastrzeżonym takim znakiem, czyli z tym takim kozłem tutaj, jest bardzo charakterystyczna. Pamiętam takie stare filmy, gdzie jako reklama były takie duże puszki wielkości, no w zasadzie sylwetki ludzkiej i ludzie, którzy byli w środku w tych puszkach, chodzili po ulicach i reklamowali. Właśnie tutaj jest fabryka przetworów chemicznych Dobrolin, Warszawa, ulica Wolska 159. Tutaj akurat jest pasta bezbarwna do podłóg, ale możemy tutaj przejść i zobaczyć. Tu są piękne właśnie reklamy. Tu są takie reklamy, najlepsza pasta do obuwia Dobrolin. Tutaj mamy znowu pastę do obuwia, bez trudu daje piękny połysk obuwiu. A już najpiękniejsza jest ta reklama z takim właśnie z mapą Polski przedwojennej i pisze: w całej Polsce czyni obuwie stare nowym. Oczywiście ta reklama jest wykonana w tłoczni, spółka akcyjna w Warszawie. No jest akurat te trzy reklamy, to są też perełeczki w moich zbiorach. Oczywiście były też inne pasty do butów, tu na przykład jest pasta do obuwia Globin i to też ciekawe, ponieważ to akurat malowała firma Torpedo i to właśnie we Frankfurcie, czyli polska reklama była malowana we Frankfurcie. I jeżeli chodzi o te pasty do butów, to one są w takich charakterystycznych pudełeczkach i tutaj możecie Państwo zobaczyć, tu jest właśnie pudełeczko firmy Lodix, a tu jest dystrybutor i w sklepie można było sobie z takiego dystrybutora zabierać pudełka. Tu mamy akurat tej pasty Lodix do butów. Oczywiście te dystrybutory są też inne. Tu mam taki zdemontowany dystrybutor. Jest taka słynna pasta do dzisiaj Erdal i to jest też właśnie taki góra od dystrybutora do pasty do butów. No tutaj już na tym stole możemy zobaczyć. Proszę zobaczyć. Na przykład mamy pastę do obuwia, znak ochronny krasnoludek i to by było jaśniej słońca. Tutaj mamy Rubin, pastę do obuwia z Poznania. Też proszę zobaczyć, jakie charakterystyczne tego. Tu mamy powtórkę tej, tu mamy Primalin, wyborna pasta do obuwia, Pałczyński, Łódź. Tu mamy Nigrin i tu proszę zobaczyć, że każde takie pudełko ma zastrzeżony charakterystyczny napis i tak jak tutaj był ten Lodix, tu był na przykład czarny, to tu mamy brązowy, tu mamy też taką specjalną, podejrzewam, robioną na tłuszczu z morsów. W każdym razie te niektóre firmy do dzisiaj funkcjonują. Taka KSS to była też pierwsza poznańska fabryka robiąca pastę do butów. Także to są takie charakterystyczne opakowania i często gdzieś w domu, w szufladzie znajdujemy jakieś gwoździki, jakieś guziczki w takim małym pudełeczku i nie zastanawiamy się, że takie pudełeczko może być właśnie opakowaniem od pasty do butów. Tutaj na przykład proszę zobaczyć Hermesin nie plami, nie zatłuszcza, nadaje trwałości wszelkiemu rodzaju wyrobom skórzanym, odświeża je równocześnie, czyści każdego gatunku obuwie i wyroby skórzane. I tu oczywiście jest to oczywiście firma pracująca pod firmą Dobrolin i naprawdę tego typu opakowanie rzadko kiedy się zdarza w takim dobrym stanie i te pudełeczka są o tyle tutaj też ciekawe, że te starsze to miały dół szklany i w tym szkle i w tym metalowym pokrywce to było niezmiernie trwałe i tutaj proszę mi wierzyć, jest jeszcze w środku pasta do butów, która już troszeczkę wyschła, ale można by z niej jeszcze po dodaniu jakiegoś rozcieńczalnika korzystać, czyli też oglądamy pastę do lakierowanych butów, która kosztowała kiedyś 45 fenigów i musimy mieć tą świadomość, że trzymamy w ręce przedmiot, który został nabyty 70 czy 80 lat temu. Tutaj też ten dół jest szklany, nie? Także jest to bardzo ciekawe, no i to ciekawe, że jest to poznańskie. A teraz na koniec chciałbym Państwu pokazać perełeczkę w moich zbiorach, jeżeli chodzi o pastę do butów. Proszę, tutaj kamera troszeczkę przejdzie, ja będę tutaj mówił i proszę pokazać, tu jest krem do obuwia firmy Bewi. Jest to taki kot, który na grzbiecie niesie pudełko pasty do kremu do obuwia. Oczywiście kot jest symbolem czystości. Ten kot ma podświetlane oczy i te buzie. I co jest najciekawsze, że ten kot reklamował ten krem do obuwia w firmie pana Chorowskiego w Lesznie, który na rynku miał taką dużą drogerię. Zresztą w ogóle to jest jeden z takich wspanialszych moich tutaj szyldów. Miałem przyjemność pokazywać go w Warszawie na takiej dużej wystawie poświęconej starej reklamie i się śmieję, że właśnie kot pana Chorowskiego był razem ze mną w Warszawie, ale jest to wspaniała reklama dotycząca tylko pasty do obuwia. I specjalnie starałem się w dzisiejszym programie Państwu pokazać, że nie tylko był ten słynny Dobrolin, który najwięcej ludzie znają, ale właśnie dużo innych firm było, które produkowało pastę do butów, a dzisiaj no, buty są prawie jednorazowe. Nie wiem, czy się jeszcze tak mocno te buty czyści, ale jest to takie coś, że w przeszłości pasta do butów, zresztą w wielu domach były specjalne szafki takie, gdzie znajdowały się przybory do czyszczenia butów i w zasadzie w sobotę przed niedzielą był cały rytuał przygotowania butów do wyjścia na miasto. No, dzisiaj te buty są takie bardziej sztuczne i chyba już wtedy nie trzeba ich tak konserwować, ale wszystko co dobre, skórzane, należało o to dbać dobrą pastą do obuwia, najlepiej Dobrolinem. Dziękuję.